Proszę o stanowisko komisji.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa także pozytywnie.
Dziękuję.
Komisja Rozwoju Gospodarczego również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Czy radni chcą zabrać głos? Nie widzę chętnych do dyskusji. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, iż Rada uchwałę podjęła jednomyślnie. Punkt dwunasty. Zmiana uchwały w sprawie udzielenia dotacji celowej powiatowi sztumskiemu na pokrycie kosztów pobytu osób nietrzeźwych z terenu miasta i gminy Dzierzgoń w pogotowiu socjalnym w Elblągu. Proszę panią Danutę Kowar-Bujnicką, dyrektora MOPS-u, o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie udzielenia dotacji celowej powiatowi, powiatowi sztumskiemu na pokrycie kosztów pobytu osób nietrzeźwych z terenu miasta i gminy Dzierzgoń w pogotowiu socjalnym w Elblągu. Zmiana, zmianie ulega paragraf pierwszy punkt pierwszy ustawy wiodącej w taki sposób, że zmieniamy wysokość dotacji celowej z kwoty do sześciu tysięcy na kwotę do dziesięciu tysięcy. Dziękuję bardzo i proszę o podjęcie uchwały.
Dziękuję. Proszę o opinię przewodniczącej komisji.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Komisja Rolnictwa także pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Cyfrowego również pozytywnie.
Dziękuję. Czy są chętni do dyskusji? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, iż Rada uchwałę podjęła jednomyślnie. Punkt trzynasty. Zmiana uchwały w sprawie terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Proszę pana Mirosława Zielińskiego, zastępcę burmistrza, o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dziewiętnaście łamane przez sto dziewięćdziesiąt siedem łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Dzierzgoniu z dnia szesnastego października dwa tysiące dwunastego roku w sprawie terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi wprowadza się następujące zmiany. W paragrafie pierwszym ustęp czwarty otrzymuje brzmienie. Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi należy wpłacać do gminy Dzierzgoń na indywidualny numer rachunku bankowego podany w informacji w sprawie opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Dzierzgonia. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upła-, po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Kujawskiego. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o opinię.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt uchwały.
Komisja Rolnictwa także pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Budżetu również pozytywnie zaopiniowała projekt przedstawiony.
Dziękuję. Czy radni chcą zabrać głos w dyskusji? Nie widzę chętnych do dyskusji. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwko? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, iż Rada uchwałę podjęła jednomyślnie. Punkt czternasty. Zmiana uchwały w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości. Proszę pana Mirosława Żywickiego o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiam projekt uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właścicieli nieruchomości. Paragraf pierwszy. W uchwale numer dwadzieścia jeden łamane przez dwieście dwadzieścia siedem łamane przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Dzierzgoniu z dnia dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w sprawie wzoru deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi składanej przez właściciela nieruchomości wprowadza się następujące zmiany. W paragrafie drugim dodaje się ustępy od czwartego do siódmego w brzmieniu. Ustęp czwarty. Deklaracja o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi mogą być składane za pomocą środków komunikacji elektronicznej poprzez elektroniczną skrzynkę podawczą e P U A P. Ustęp piąty. Format elektroniczny deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi określa się w formacie X M L. Ustęp szósty. Układ informacji i powiązań między danymi w deklaracji o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w formacie danych X M L dostępny jest w centralnym repozytorium wzoru dokumentu. Ustęp siódmy. Deklaracja o wysokości opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi złożona w formie elektronicznej musi być podpisana bezpiecznym podpisem elektronicznym weryfikowanym przy pomocy ważnego kwalifikowanego certyfikatu lub podpisem potwierdzonym profilem zaufanym e P U A P. W załączniku do uchwały część pierwsza, wpłata należ-, część I, przepraszam, wpłata należności otrzymuje brzmienie. Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi należy wpłacać do gminy Dzierzgoń na indywidualny numer rachunku bankowego podany w informacji w sprawie opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. W części objaśnienia punkt czwarty otrzymuje brzmienie.
Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi należy wpłacać zgodnie z uchwałą nr dziewiętnaście przez sto dziewięćdziesiąt siedem przez dwa tysiące dwanaście Rady Miejskiej w Dzierzgoniu z dnia szesnastego października dwa tysiące dwunastego roku w sprawie terminu częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. W części objaśnienia uchyla się punkt piąty. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Dzierzgonia. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia jej ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o przedstawienie opinii Komisji Stałej.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa także pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Budżetu również pozytywnie zaopiniowała projekt przedstawiony uchwały.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy są chętni do zabrania głosu? Ja miałbym jedno pytanie. Chodzi o ten podpis. Jaki ten podpis musi być? Czyli taki z certyfikatem tylko, tak?
Panie Przewodniczący, są dwa rodzaje podpisu, podpisu, który można stosować przy przesyłaniu wszelkiego rodzaju informacji w drodze elektronicznej.
Nie? Tak, właśnie, to drugie.
Oczywiście tu nie mówimy o zwykłych e-mailach. Pismo, w tym wypadku deklaracja złożona przez ePUAP, jest to podpis elektroniczny, który wydawany jest przez pewne określone instytucje, podobnie jak pan przewodniczący czy pan burmistrz posiadają taki podpis elektroniczny, jest specjalny czytnik, jest specjalny czytnik, jest specjalna karta i ten podpis faktycznie kosztuje.
Który to kosztuje około tysiąca złotych.
Aczkolwiek są również instytucje, które wydają tak zwany profil zaufany i ten profil zaufany jest, jego cena jest bardzo niska, to nie jest tak jak podpis elektroniczny i on wystarczy do tego, aby w tym wypadku za pomocą tylko skrzynki elektronicznej ePUAP, bo to jest profil zaufany ePUAP, przesłać właściwy wniosek, deklarację do urzędu. Ja chciałem tylko, bo jeżeli się nie mylę, to prawo tego, chyba nie wiem, czy Urząd Skarbowy w Malborku nie posiada prawa wydawania tego profilu zaufanego. Chciałem tylko poinformować pana przewodniczącego i Wysoką Radę, że gmina Dzierzgoń przystąpiła wraz z wieloma starostwami i gminami z terenu e, kraju. Wspólnie z ZETO Koszalin został przygotowany projekt w ramach działania pięć jeden Kapitał, Kapitału Ludzkiego dotyczący informatyzacji urzędu. I w ramach tego projektu będziemy się starali uzyskać możliwość nadawania profilu zaufanego. <clears throat> Będą trzy osoby w urzędzie, które będą upoważnione do wydawania tego profilu zaufanego i mieszkańcy naszej gminy będą mogli tu na miejscu uzyskać taki profil zaufany. I już wtedy po zrealizowaniu tego projektu nie tylko deklarację przesłać do urzędu w formie elektronicznej, ale na platformie ePUAP również chcemy <clears throat> Chcemy zamieścić w formie elektronicznej te wszystkie wnioski, które dzisiaj Państwo mogą znaleźć na naszym portalu internetowym, w Biuletynie Informacji Publicznej, w zakładce Poradnik Klienta, gdzie Państwo macie wszystkie, przynajmniej znaczną większość usług świadczonych przez Urząd Miejski w Dzierzgoniu w sposób profesjonalny opisane, z możliwością dostępu do wniosków. Oczywiście na razie w formie papierowej, ale myślę, że w przyszłości, w przyszłości te wnioski będą w formie elektronicznej na ePUAP i nie ruszając się w domu będzie można wysłać na przykład wniosek <clears throat> o wydanie zezwolenia na wycięcie drzewa, podpisać profilem zaufanym. On tutaj do nas dotrze, do kancelarii, do ogólnej, do odbioru i zostanie skierowany do pracownika merytorycznego.
I odmowię.
Dziękuję.
Dziękuję za odpowiedź. Bardzo proszę.
A ile, a ile to mówiąc będzie kosztować ta, ta, ta operacja cała? Jak to jest?
E, która operacja?
No ta, co tam pan mówi o tych podpisach.
O tym projekcie? Nie.
Bo to jest tak trudne, że to w ogóle nie do, nie do przyjęcia dla niektórych jest. To jest trudna rzecz, którą pan teraz przedstawia. To ile to będzie kosztować? Bo to jest trudne, naprawdę.
Jest proste.
Wkładem, wkładem pracy, wkładem jak gdyby w tym pracownicy będą musieli zostać przeszkoleni. I sztuka polega na tym, że pracownicy uczestnicząc w szkoleniach otrzymują również wynagrodzenie, czyli nie są w pracy, a są na szkoleniu, gdzie są szkoleni w sprawach zawodowych, ale jednocześnie otrzymują wynagrodzenie. I te wynagrodzenie, które pracownicy otrzymują, są wkładem w tym projekcie. Także bezpośrednio nie ma środków zaangażowanych, powiedzmy, w budżecie specjalnie skierowanych na ten projekt.
No.
Nie, nie, chodzi o to, ile będzie kosztował ten zaufany.
Ale jak ja będę chciał wtedy, to, to, to ile ja zapłacę?
Ja nie wiem w tej chwili, nie odpowiem panu, ile kosztuje profil zaufany.
Jak pan to dużo, bo pan ma dużo pieniędzy.
Powiem panu w ten sposób, że ten profil zaufany jest specjalnie, ePUAP jest zrobiony właśnie po to, by, miesz by mieszkańcy nie wykupywali kwalifikowanego podpisu elektronicznego, bo on jest faktycznie, tak jak pan przewodniczący powiedział, on jest bardzo drogi. Bo to, to kosztuje dość dużo pieniążków. Profil, panie Józefie, przeciętnego mieszkańca na profil zaufany na pewno będzie stać. To nie, to nie są wielkie wydatki.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś chce zabrać głos? Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę podnieść rękę. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, iż Rada uchwałę podjęła jednomyślnie. Jeszcze jeden punkt. Punkt piętnasty. Udzielenie pomocy finansowej powiatowi sztumskiemu na realizację zadania pod nazwą Roboty dodatkowe na chodnikach, remont drogi powiatowej ulica Limanowskiego. Proszę pana Eugeniusza Procyka o przedstawienie projektu uchwały.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, przedstawiam projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi sztumskiemu na realizację zadania pod nazwą Roboty dodatkowe na chodnikach, remont drogi powiatowej, ulica Limanowskiego w Dzierzgoniu od kilometra zero zero do kilometra zero plus pięćset dziesięć, długość odcinka pięćset dziesięć metrów, gmina Dzierzgoń, powiat sztumski, województwo pomorskie. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na udzielenie z budżetu gminy Dzierzgoń pomocy finansowej powiatowi sztumskiemu z przeznaczeniem na realizację zadania pod nazwą Roboty dodatkowe na chodnikach, remont drogi powiatowej, ulica Limanowskiego w Dzierzgoniu od kilometra zero plus zero zero do kilometra zero plus pięćset dziesięć, długość odcinka pięćset dziesięć metrów, gmina Dzierzgoń, powiat sztumski, województwo pomorskie. Paragraf drugi. W ramach pomocy finansowej, o której mowa w paragrafie pierwszym, wykonany zostanie remont chodników drogi powiatowej trzydzieści jeden pięćdziesiąt jeden G, będącej ulicą Limanowskiego w Dzierzgoniu. Paragraf trzeci. Pomoc finansowa, o której mowa w paragrafie pierwszym, zostanie udzielona w formie dotacji celowej ze środków budżetu gminy Dzierzgoń na rok dwa tysiące trzynasty w kwocie nie wyższej niż pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt złotych i stanowić będzie nie więcej niż pięćdziesiąt procent wkładu gminy Dzierzgoń w realizację zadania. Paragraf czwarty. Szczegółowe warunki udzielenia pomocy finansowej i zasady rozliczania środków określone zostaną w porozumieniu zawartym pomiędzy gminą Dzierzgoń a powiatem sztumskim. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Dzierzgonia. I paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. W uzasadnieniu czytamy: Powiat sztumski, realizując zadanie inwestycyjne w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, etap drugi, Bezpieczeństwo, Dostępność, Rozwój, pod nazwą Remont dziesięć kilometrów sto osiemdziesiąt pięć metrów dróg w powiecie sztumskim w celu poprawy bezpieczeństwa i dostępności sieci drogowej Dolnego Powiśla w ramach planowanego do realizacji w dwa tysiące trzynastym roku Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych etap drugi Bezpieczeństwo, Dostępność, Rozwój nie uwzględnił remontu całej szerokości chodników znajdujących się wzdłuż ulicy Limanowskiego w Dzierzgoniu. W ramach zadania roboty dodatkowe na chodnikach, remont drogi powiatowej ulica Limanowskiego w Dzierzgoniu zostaną wyremontowane chodniki w ciągu ulicy Limanowskiego w Dzierzgoniu na całej ich szerokości. Planowane koszty robót dodatkowych zostały określone w kosztorysie na kwotę sto trzynaście tysięcy siedmiuset dwudziestu jeden złotych i osiemdziesięciu groszy. Gmina Dzierzgoń będzie partycypować w kosztach realizacji zadania w wysokości pięćdziesiąt sześć tysięcy osiemset sześćdziesiąt złotych. Podjęcie uchwały pozwoli burmistrzowi Dzierzgonia na zawarcie stosownego porozumienia z powiatem sztumskim. Gmina, przystępując do porozumienia, odniesie korzyść gospodarczą w postaci poprawy jakości nawierzchni chodników w ciągu ulicy Limanowskiego w Dzierzgoniu. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę o przedstawienie opinii Komisji Stałej.
Komisja Oświaty pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt.
Dziękuję.
Komisja Rolnictwa także pozytywnie.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Sportu również pozytywnie zaopiniowała przedstawiony projekt.
Dziękuję. Udzielam w dyskusji głos radnym. Bardzo proszę, czy są chętni w dyskusji. Proszę bardzo, radny Dariusz Włodarczyk.
Jeżeli można, Szanowni Państwo, powinniśmy się cieszyć z każdego wyremontowanego metra nawierzchni, czy to na jezdni, czy nawierzchni chodnika, ale chciałbym tutaj powiedzieć o tym, o czym wczoraj wspominałem w czasie Komisji Oświaty. Tutaj ta inwestycja troszkę tak stawia nas w niezbyt dobrym świetle, aczkolwiek nie my jesteśmy jej wykonawcą. Mówię tutaj o spostrzeżeniach naszych mieszkańców. Otóż dość długo rozbierano ten fragment chodnika potrzebny do podniesienia krawężników przed wylaniem nawierzchni asfaltowej, bitumicznej. Później to złożono i ułożono kostkę znowu. I teraz dzisiaj jest uchwała dotycząca remontu chodnika, co będzie oznaczało, że po przejściu całej tej procedury, trudno powiedzieć dokładnie kiedy w czasie, ale jeszcze wywolnienie wykonawcy, znowu ten chodnik będzie rozbierany. I tak, tak jak mówię, my tutaj to możemy w pełni zrozumieć. No tak to wyszło, że wtedy nie był remontowany, a jednak trzeba było rozebrać i później ułożyć, za co najprawdopodobniej w kosztorysie były przewidziane pieniądze. I teraz od nowa będzie rozbierany po to, by był wyremontowany. Powinniśmy chyba jakoś tak baczniej przyglądać się tym umowom, które zawieramy z innymi podmiotami, żeby później jak gdyby to odium takiego no, negatywnego wydźwięku tej sprawy nie spadało na nas. Taka uwaga na marginesie.
Dziękuję. Dziękuję. Pan burmistrz prosi o głos. Proszę.
Szanowni Państwo, to właśnie, żeby ten odium nam gdzieś tam nie zawisło i nie pozostało ta opinia, żeby nie szła dalej, to chciałbym Państwu wyjaśnić, że to tak nie jest do końca. Ten pierwszy projekt, on opiewał ten fragment, on został zrobiony, natomiast to następna część, ona będzie zrealizowana i to te koszty nie nakładają się na siebie. To jest ta część pozostała, dlatego podejmuję, podejmujemy uchwałę, że jest do sześćdziesięciu czy pięćdziesięciu tysięcy, bo tam będzie jeszcze korekta. Czyli będzie ten pasek, który ułożony zostaje, on już za to zapłacony, natomiast to jest wyliczona ta część, która jest do dokończenia szerokości chodnika.
Dobrze, bo myśmy myśleli, że będzie od nowa zerwane i od nowa położone.
Tak jest. Nie, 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 nie. Ja to jeszcze dzisiaj szczegółowo ustalałem z starostą i Te wyjaśnienia są takie, że to już nie będzie. Oni też dbają o te środki publiczne.
Dobrze, bo jeżeli mogę.
Bardzo proszę, radny Dariusz Gróbarczyk.
Ja się bardzo cieszę, że tutaj jakoś tak logika, aczkolwiek nie zmienia to faktu, że powinniśmy pilnować, dlatego że można było to zrobić jednorazowo i sprawę mieć zamkniętą, a nie na dwa razy. To jest bardzo...
Proszę bardzo, Anna.
Ja wiem, że to już za późno się o to pytać, ale ja mam nadzieję, że otrzymam pozytywną odpowiedź. Ja, tam zawsze stoi woda. Na ulicy, na wysokości Biedronki. Ja mam nadzieję, że to zostało jakieś tam ta burzówka zrobiona i tak dalej. Czy, czy zobaczymy, okaże się, że tak.
To zawsze, to zawsze się
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał od głosu? Nie widzę. Stwierdzam, iż Rada uchwałę podjęła jednogłośnie. Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ogłaszam przerwę do godziny szesnastej trzydzieści.